A, gdzie ja jestem? Co się stało z moją łodzią? Gdzie jest moja ekipa? O kurde. Piec. Trochę węgla, trochę... Wszystko tu jest. To, co ja miałem u siebie, ale... Odrąbana część. O nie. Myślę, że jestem w Trójkącie Bermudzkim. Oby nie. Jestem bardzo spragniony. Napiję się tej wody. A fuj, ale niedobra. Ale... <coughs> Kurde. Muszę czymś zaspokoić gardło. I moje pragnienie. Gdzie jest moja cała ekipa? Co się z nią stało? Och, chyba jestem tego świadom, że jesteśmy w Trójkącie Bermudzkim. Albo tylko ja. Oby im się nic nie stało. Chociaż Trójkąt Bermudzki, tam gdzie my płynęliśmy, płynęliśmy południową częścią do Ameryki, ale czy ja wiem? Dobra, muszę jakieś schronienie wykombinować. Jest trochę tu jedzenia, jest tu także zapalniczka. O kurde. Ta półwysepka, czy ja wiem, czy chcę tu być? Dobra, chyba tu rozłożę. Chyba najlepsza opcja. Kurde, no to co się z moją ekipą stało? Chyba jestem tego świadom, że jestem w Trójkącie Bermudzkim. Dobra, ogrzeję sobie trochę łapki. Ach, cały jestem mokry. Ciekawe od czego. Jest mniej więcej południe, muszę jakoś się rozglądnąć. Nic na horyzoncie nie widzę. Może pójdę bardziej tam poszukać czegoś. Cokolwiek. Co to jest? List do kapitana. Kapitanie, jeżeli to czytasz, to jesteśmy w Trójkącie Bermudzkim. O kurde, nie. Niemożliwe. Wezmę sobie jeszcze tą ramkę, ale... Co?
Nie, to niemożliwe przecież. Kurde, dobra. Zobaczę. Jeżeli to jest sen, to na pewno, ale czuję się mokry. Może jestem spocony podczas snu, ale dobra. Jeżeli to jest sen, jak się będę topił powoli, to się obudzę. Kurde, to nie jest sen. Nie, niemożliwe. Muszę coś zjeść. Albo nie jestem głodny nawet. Jestem tak zmęczony, ale nie pójdę spać. Na pewno nie. Muszę jakieś rozwiązanie znaleźć. Jeżeli Trójkąt Bermudzki, w sumie lato jest. O kurde. Możliwe. Krowy? No, zobaczę znamienie. O nie. O nie. To są krowy naszego... Kurde, nie mam na to słów nawet. Boję się. <clears throat> Au. Moja noga. To są przecież krowy z naszej łodzi. Co jest? Jeżeli one... Nie. To w ogóle było inny sektor. Muszę iść spać. Ale... Spróbuję zasnąć, ale wątpię w to. Nie mogę usnąć. Po takim zmęczeniu to na pewno bym się usnął. Raz, dwa, trzy. Aj. W sumie ta łódź nie popłynie, ona trochę nabrała wody, ale... Ała, moje ręce. A. Ja. Jeżeli to prawda, że mogę I nie rozpadnie się ta łódka. I że mogę ją jakoś zrobić, to przekonam się. Au, kurde, dobra. Muszę jakoś stąd wypłynąć. A. Ała, kurde, ale boli. A. Ała, ała. Dobra. Może jeszcze jedno na zapas. A, fuck. Dobra, jest łódka. Ale przed podróżą myślę, że muszę się przespać. Się kompas przyda, ale kompas był w sektorze chyba A Łodzi. Ale chyba tam jest północ, a tu jest południe, tak mi się wydaje, nie wiem. Tam, gdzie zachodzi słońce. Nie, tam jest chyba... Tak, tam jest północ. Czy pół... Nie, północ tam jest, muszę tam płynąć. Dobra. Kurde, dobra. Muszę się przespać w nocy. Prześpię całą noc. Wyruszę z rana od razu. Ej. O kurde, ale zmęczony jestem. Muszę naprawdę spać. Ale muszę jeszcze kilka godzin poczekać. Żeby... Kurde, nie mam czasami podręcznego. Cały zmoczony, tak. Najlepiej. O. O, kolejny dzień. Niewygodnie się spało.